Jako młody podoficer wyjechałem na misję do Afganistanu. Pełniłem tam obowiązki dowódcy sekcji wsparcia ogniowego w plutonie bojowym w bazie Warrior. Była to baza usytuowana na południu Afganistanu. Już pierwszego dnia po przylocie do tej bazy, podczas wyładowywania sprzętu na helipadzie ze śmigłowców, rozległy się syreny i rozpoczął się ostrzał bazy. Tak Afganistan przywitał się z nami pierwszego dnia. W kolejnych dniach pełnienia służby zdawaliśmy sobie z tego sprawę, jakie są procedury i gdzie mamy się udać podczas ostrzału bazy. Jednak pierwszego dnia wydało nam się to takie abstrakcyjne. Pamiętam dzień, w którym mój kolega poprosił mnie o zmianę pojazdów podczas następnego patrolu. Mieliśmy do wykonania zadanie w górzystej wiosce w Afganistanie. Pojazd, w którym on jechał, a notabene ja miałem się znajdować, najechał na ID, improwizowany ładunek wybuchowy. Wtedy dotarło do mnie, jak niebezpieczna jest to misja i jakie niesie ze sobą zagrożenia, a to był dopiero początek mojego pobytu w Afganistanie.
Baczność! Na prawo! Patrz! Panie pułkowniku, dowódca kompanii, porucznik Żanka, melduje batalion na zbiórce do zajęć taktyczno-specjalnych.
W dniu dzisiejszym rozpoczynamy zajęcia taktyczno-specjalne na temat działanie kompanii w ugrupowaniu batalionu podczas osiągania rejonu poprawy położenia oraz rozwijania i eksploatacji systemu stanowiska dowodzenia na potrzeby sił zbrojnych.
15. Brygada Wsparcia Dowodzenia dyslokowana jest w garnizonie Sieradz. Jest jednostką dowodzenia bezpośrednią podległą dowódcy garnizonu Warszawa. Zadania, które realizuje brygada, to zabezpieczenie teleinformatyczne stanowisk dowodzenia sił zbrojnych. W brygadzie zadanie to realizują bataliony dowodzenia, bataliony łączności, batalion sieci bazowych oraz kompania dowodzenia. Bataliony te wyposażone są w najnowocześniejszy sprzęt łączności, aparatownie zarządzania systemem łączności, aparatownie informatyczne, aparatownie transmisyjne, komutacyjne, węzłowe wozy kablowe oraz radiostacje rodziny Harris.
Służbę pełnię w wozie łączności z radiostacją KF Harris 400 W. Jest zamontowana na pojeździe osobowo-terenowym Honker i jest kompatybilna z radiostacjami z zakresu KF i UKF. Swoją przygodę rozpoczęłam w liceum ogólnokształcącym o profilu wojskowym. Następnie udałam się na służbę przygotowawczą, gdzie po 4 miesiącach zaproponowano mi, bym została żołnierzem zawodowym. Jak widać, skorzystałam z okazji i obecnie służę na pierwszym batalionie dowodzenia na stanowisku operator. Każdy dzień w naszej brygadzie jest pełen niespodzianek i wrażeń. Zdobywamy nowe doświadczenia, które pomagają nam w życiu służbowym, jak i prywatnym. Dlatego też zachęcam wszystkich chętnych, by wstąpili w szeregi naszej brygady.
Przed chwilą batalion rozpoczął przegrupowanie z MSD do rejonu poprawy położenia marszem ubezpieczonym w następującym ugrupowaniu. Na czele kolumny marszowej grupa rekonesansowo-przygotowawcza i patrol czołowy, następnie elementy i pododdziały sił głównych, pododdziały logistyczne i patrol tylny.
W dniu dzisiejszym odbywają się zajęcia taktyczno-specjalne, w których batalion otrzymał zadanie rozwinąć system teleinformatyczny dla stanowiska dowodzenia. W skład wchodzi rozwinięcie kierunku radioliniowego, w której żołnierze rozwiną ten kierunek aparatowni transmisyjnej, który jest jednym z dwóch elementów polowej łączności w wojsku lądowym. Za mną znajduje się terminal satelitarny. Jest to terminal przewoźno-przenośny. Służy do łączności satelitarnej. Jest to obecnie najskuteczniejsza łączność w Wojsku Polskim. Łączność radioliniowa jest rozwijana w celu rozwijania systemu teleinformatycznego dla stanowiska dowodzenia, który jest rozwijany w dzisiejszym dniu przez batalion.
Dzisiaj, kiedy armia się modernizuje, gdzie jednostki wojskowe wyposażane są w nowoczesny sprzęt oparty na technologii XXI wieku, do obsługi tego sprzętu potrzebni są żołnierze dobrze wyszkoleni, zmotywowani do działania, tak aby zespół odniósł zamierzony cel, wykonał zadania na najwyższym poziomie. To właśnie podoficerowie, którzy są wsparciem dla dowódców, pełniący role szkoleniowe lub są specjalistami w danym obszarze, budują takie zespoły. Przekazują nabytą wiedzę i doświadczenie. Jednocześnie przygotowują podległych żołnierzy do dowodzenia oraz obsługi tego sprzętu. To od nich samych zależy, jak będzie wyglądał w przyszłości nasz korpus. Dlatego też w mojej ocenie na podoficerach spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą oni wykazywać się nie tylko umiejętnościami, wiedzą specjalistyczną, ale przede wszystkim mądrym zarządzaniem powierzonym im zespołem ludzi.
Znajdujemy się w chwili obecnej w sali przeznaczonej do szkolenia żołnierzy wyznaczonych do pełnienia funkcji administratora, gdzie obecnie prowadzony jest kurs z podstaw sieci, na którym przyszli administratorzy uczą się podstaw podstawowej konfiguracji i administracji urządzeniami sieciowymi takimi jak switche czy routery.
Łączność w jednym zdaniu, najkrócej jak można powiedzieć, to komunikacja. To komunikacja między osobami. Sprawna komunikacja, do tego służy łączność.
Pododdziały batalionu, realizując marsz ubezpieczony siłami patrolu czołowego, stwierdziły skażenie terenu. Patrol czołowy natychmiast zatrzymał kolumnę, a następnie przystąpił do realizacji czynności związanych z określeniem rodzaju skażenia.
Załoga z wozu! Ubezpieczenie! Saper! Sprawdzić teren! Saper rozpoczyna sprawdzenie prawego skraju drogi. Przystępujemy do sprawdzenia terenu pod względem użycia środków chemicznych. Na podstawie zabarwienia rurki wskaźnikowej 44A możemy stwierdzić, że wystąpiło skażenie terenu za pomocą środków fosforoorganicznych.
Po określeniu rodzaju skażenia i uznaniu, iż nie ma możliwości wytyczenia drogi obejścia, dowódca batalionu zdecydował się pokonać odcinek terenu skażonego na pojazdach.
Stokrotka 25, tu termin 35. Klima, odbiór.
Termin 35, tu Stokrotka 25. Odebrano, odbiór.
Wykonać Sierra.
Fabryka 26, tu Stokrotka 25. Nadaję. Sierra. Odbiór.
Jeszcze. Dobra, jedź prosto.
Po wykonaniu przez pododdział zabiegów specjalnych i sanitarnych kolumna udaje się w rejon poprawy położenia i zajmuje miejsca rozlokowania sprzętu, wykorzystując naturalne, maskujące możliwości terenu.
Dzisiaj jeszcze drużyna kablowa miała za zadanie rozwinąć kierunek przewodowy z wykorzystaniem polowego kabla dalekosiężnego, który jest wykorzystywany w wojsku do budowy kierunków dalekosiężnych i wewnętrznych połączeń między aparatowniami łączności i wozów dowodzenia, które są w składzie rozwijanego stanowiska dowodzenia.
Pododdziały batalionu, realizując zadania związane z ochroną i obroną rejonu poprawy położenia, w pewnym momencie zostały zaatakowane przez grupę dywersyjno-rozpoznawczą. W tym przypadku dowódca warty podjął decyzję o oskrzydleniu przeciwnika i wyparciu go z zajętej rubieży. W dalszej części realizacji zadań, po wykryciu przez posterunek obserwacyjny środków napadu powietrznego, użyto drużyny do zwalczania celów napadu powietrznego z zadaniem zniszczenia środków napadu powietrznego.
Do samolotu! Z prawej! 5 sylwetek! Ognia!
Pododdziały batalionu nie tylko realizują zajęcia stricte związane z łącznością, ale również inne, jak na przykład zajęcia z etyki. Tak jak Dawid zaskoczył Goliata, tak pododdziały łączności muszą być zawsze gotowe na nieoczekiwane sytuacje, bo nie zawsze plany się sprawdzają w realnym działaniu. Często trzeba podjąć improwizację tak, aby zadanie wykonać w możliwie najkrótszym czasie i w najlepszy sposób. Dlatego bez pododdziałów wsparcia dowodzenia, dowodzenie innymi rodzajami wojsk praktycznie jest niemożliwe w obecnych czasach. Mimo że działamy w obecnych czasach, pamiętamy o naszej historii, pamiętamy o strzelcach kaniowskich, którzy byli bohaterami minionych czasów. Dzięki nim nasza jednostka jest w tym miejscu, w którym obecnie jest, a my możemy cieszyć się wolnością i jednocześnie realizować zadania w taki sposób, aby do konfliktu w przyszłości nie dochodziło.